Siemano widzowie. Jest to ostatnia część analizy Koprolitiego. Którego pewnie, jak jeszcze raz to mówię, kojarzycie z tego, że piszę komentarz pod każdym filmem. No i jak wiemy, Koproliti jest zupełnie wszędzie. Porzućcie wszelką nadzieję, wy, którzy tu wchodzicie. I jak widzieliście w poprzednich dwóch częściach, o ile oglądaliście, to możecie wiedzieć, że Koproliti nie jest botem, tylko człowiekiem i prawdopodobnie chłopakiem. Tutaj on niby pokazał twarz, ale wkleił tylko zdjęcie sobie, no, starego dziada, no, Rasputina, no więc wcale nie pokazał twarzy.
Melanżu. Ale nie zawsze tak wyglądam. Tak na
Ale tego mięśnie mówią wszystko. Ale dobra, o co chodzi w tej trzeciej części? No bo w poprzednich dwóch wytłumaczyłem, że on nie jest botem. I w ogóle. Ale teraz chciałem powiedzieć o jego filmach. Po prostu według mnie on stawia komentarz pod prawie każdym filmem, żeby ludzie wchodzili na jego kanał i te filmy oglądali. Według mnie youtuber jest fajny, ale jakby czasem zrobiło się to dla mnie trochę denerwujące, że wszędzie, gdzie wchodzę, widzę jego komentarze. Tutaj jeszcze mamy parę jego filmów, troszkę dziwnych, no ale on wrzuca głównie filmy, które robił w Paincie. No miniaturki robił w Paincie ewidentnie. I jeszcze zrobił film o swoich komentarzach. Według mnie jest naprawdę dziwny youtuber. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Żegnam was. Dobra.